Cześć, witajcie w nieostatnim odcinku z GTA Vice City, ponieważ jak się okazało, jestem debilem, co w sumie jest dosyć, co było do przewidzenia i jakby mnie to wcale nie dziwi, bo o co chodzi? Chodzi o to, że zapomniałem, że muszę mieć jeszcze jedno przedsiębiorstwo zaliczone, żeby móc odblokować misje końcowe. I mam do wyboru albo taksówki, firmę taksówkarską, albo stocznię. I z tego co wiem, w stoczni jest jedna misja, jest to wyścig łodzią, dlatego kupimy sobie stocznię. Niestety wątek z... A w ogóle ile kosztuje tak z ciekawości? 40 koła. No de facto stać nas, ale nie, powiem wam tak, napaliłem się tak na ten koniec, że niestety kupimy sobie stocznię, zrobimy sobie ten wyścig dla stoczni, no i będziemy kończyć, tak? Ale najpierw zrobimy sobie, wpadniemy z wizytą do naszego starego znajomego Phila.
Phil?
Run! Run!
<laughs> No to grubo, na starcie się już zaczyna.
Wait!
No Phil jest pojebany, naprawdę.
Never get a naked flame too close to one of Phil Cassidy's moonshine stills.
Shit, Phil. You drink that stuff?
Hell, you don't have to drink it. Just a good whiff will set you off.
<laughs> No to nieźle.
Ah, wee!
Listen, Phil, you said you could fix me up with some firepower.
Sure thing. There's some Mexican gun runner been doing me for business of late. He does his weekly run about now. <clears throat> Hey! Ram his hardware off the back of his trucks before he goes to ground. And you'd be doing me a favor while you're at it. Then finish him off.
Okej. Wszystko jasne. No pewnie weźmiemy sobie tego Patriota. O ile się nie mylę? Mylę się czy nie? Nie mylę się. Dobra. Lecimy. Dwa cele mam, tak? I oba są blisko. Jeden gdzieś nie był dalej? Nie, no dobra. Okej. Ewidentnie jeden jest w tamtą stronę. Dobra, zajmiemy się na razie tymi dwoma z prawej. Tylko nie wiem, czy oni nie są na moście. Chyba nie. Nie, nie są, dobra. Tylko co ja mam tu zrobić?
Chyba mam ich zabić. A przynajmniej na to mi wygląda. Dobra, ja mam lepszy pomysł. Ja sobie wyjdę.
Sorry, but I need that.
A, czyli ja muszę to wziąć. Dobra. Kurde. No wsiadaj szybko, bo ci zaraz potrącą, Tommy. Wezwali posiłki, dobra. Wiecie co? Żeby mieć od nich kurwa spokój. No albo dobra, nie. Nie, bo znając moje szczęście, to jeszcze zaraz z nimi wybuchnę. Także po prostu... Wow. Oj, jeszcze go potrąciłem, no trudno. Polecimy sobie, załatwimy na szybkości w ten sposób. Tak jak mówiłem, przebite opony w niczym nam nie przeszkadzają. Jest wszystko, że tak powiem, zajebiście. Dobra. Ten wypuścił. Szybko sobie ją weźmiemy. Ja pierdolę! Świetnie. Uwielbiam to. Dziękuję. To jest jedyny plus, że mamy tak zwane checkpointy, że możemy wznowić misję, a nie muszę jeździć do Ammunition, kupować wszystkiego, jechać z powrotem tutaj. To jest po prostu złoto. To jest taki jeden, dla mnie, to jest ogromny plus tych edycji. No i wiadomo, no mimo wszystko wyglądają ładniej, ale na pierwszy rzut oka, bo jak się gdzieś tam głębiej spojrzy, no to wiadomo, że jest gorzej. Dobra. Siadaj szybko. Lecimy następnego. Mi się wydaje, że trzeba będzie ich zabić, chociaż to też jest dosyć ryzykowne w sumie zabijanie ich. No i czemu to nie spadło? Dobra, spadło. No już byś chciał mnie zabić, co? Pierdalaj. Może uda mi się go zestrzelić jakoś. Na pewno udało się przebić mu opony, co też jest jakimś tam sukcesem. Oni chyba też mnie gonią. To chyba tamci sami nawet co wcześniej się na motorze rozjebali. Dobra. Spróbujemy. Może nie za pierwszym razem przejść tą misję, no bo pierwszy już mam... Ja pierdolę. O. No i łatwo. Ale nie, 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 w sumie nie wsiadaj, nie wsiadaj, nie wsiadaj. A może i dobrze, że wsiadł. O kurwa. Mam nadzieję, że mi się... A, czekajcie! Ja nie wziąłem tej broni, fuck. O kurwa. No to nie, no to jest lipa.
Nothing I like more.
Ale w sumie... O kurwa, dobra, uciekaj, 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 uciekaj. Robimy sobie inaczej, możemy...
Nie wiem, czy ja go jakoś mogę zabić? Nie no, kurwa, błagam, nie. Ja pierdolę, no przecież to jest porażka po prostu. Tego nie da się normalnie zrobić. Ja pierdzielę. Czy on ma, kurwa, no. Ja pierdzielę. To była po prostu porażka ta misja, dobra. Zaliczona z tego, co widziałem. Dobra. No co, oni tutaj coś dalej ode mnie chcą? Chyba tak, dobra. Nieistotne. My spadamy dalej. To była jedna misja dla Phila? Nie było coś więcej? O. A nasza limuzyna dalej stoi. Ja mam kurwa dosyć. Ja pierdzielę. Dobra. O. Przejechałem ziomeczka na oczach policjanta. Czy ja nie powinien dostać telefonu? No właśnie.
Tommy, it's Phil. Now cut out all the reminiscing crap and listen to me. You hear? Good. I got me some extra strength boom shine.
<laughs> TNT Bimber.
It's nearing fermentation time, and I was wondering if you'd fancy having a shot. Seriously, Tommy. If you like a drink, or if you need to strip paint, that stuff will make a man out of you.
O ja pierdzielę. Jeżeli chcesz się napić albo zmyć lakier z wozu, to jest to coś dla ciebie.
Sure did out of me, even though I can't see out of one eye.
Kozak. To ja bym to pił z chęcią.
I'll be waiting for you. You hear?
Dobra. No to lecimy do Phila na kolejną misję. Na szczęście nie jest daleko. Na szczęście uporałem się z tą zasraną misją. Ach, szkoda gadać, naprawdę. Dobra, Phil, co tam dla mnie masz? Dawaj, dawaj ten twój bimber piękny. Właśnie, bo ja w ogóle jakąś fajną broń podniosłem. Czy to był... O, i to mi się przyda. Super, ale może nie teraz. Nie wiem, co to będzie dokładnie za misja, więc w razie W się uzbroimy w broń. TNT Bimber.
Hey, Phil. How's it going?
Hey, Tommy! How you doing? It's been too long.
<laughs> Co tam?
I swear you should lay off that boomshine, man. It smells like paint stripper. It's make my eyes burn.
Shh, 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 Tommy.
<laughs> Cicho, Tommy.
Come over here because there's something I want to show you.
<laughs> Dialog jest kozacki.
Something.
God, should I be able to smell that from way over here? I'm feeling woozy.
Don't you worry about the smell, Tommy.
Phil, oh.
You just watch this.
Shitty, cheap bandage just.
On chce to wysadzić i debile kryją się w odległości, nie wiem, 3 metrów, tak?
There's some more.
Ja pierdolę. Chłopie, ty się zabijesz.
Ta-da! Oh, damn!
No mów, o ja pierdolę. Wow. Co za debil. Przecież jemu rękę co... Ja pierdzielę, dobra, bo to nie należy do łatwych.
Charlie the tree line.
Jazda pod wpływem tego jego bimbru. Jeszcze fajnie by było samochodu nie zniszczyć, ale myślę, że to nie będzie jakaś trudna misja, przynajmniej mam taką nadzieję. Dobrze, że policja na nas nie reaguje, przynajmniej że jedziemy pod wpływem. Bo jeżeli tak by to było, no to byłoby lipa. A w ogóle jego mam zabrać do szpitala tutaj, okej. Masakra, łapę mu odcięło. Ja pierdzielę, co za pojebany typ. Dobra, dojechaliśmy. Jeżeli to będzie koniec, to... O kurwa.
Not the hospital, man.
No.
Too many cops and Viet Cong.
Co? Tak myślałem, że coś będzie nie teges. Gdzie mam? Dobra, nie jest daleko.
Been a long
O kurde. O kurde. O, dawaj, dawaj, dawaj.
China.
Wydaje mi się, że trochę przychodzi to miemu.
He's
Albo może mi się po prostu wydaje i raczej mu nie przychodzi. No dobra. Hop, co se rękę. Stracił rękę, nie? Ja pierdzielę. Wątek chwila zaliczony. No i kozak, dobra. <laughs> Phil Place. Dobra, właśnie. I to mi się przyda. Jak najbardziej. 4 koła dostaliśmy. Pojedziemy sobie do Phila właśnie po te nowe bronie najpierw. Nie wiem, nie pamiętam, czy tam się je kupywało, czy się je dostawało. Nie, totalnie nieistotne. Lecimy do Phila po broń, później zbiorę sobie haracz z naszych nieruchomości.
That good driving in Florida?
No, zbiorę haracz i lecimy kupić stocznię. Chociaż haracz to mogę w sumie nawet teraz, to znaczy haracz, no po prostu... Oho, telefon, co tam się dzieje?
Tommy, it's Phil. I want to thank you for helping me out back there, son.
Nie ma kurwa za co.
Damn Charlie, he'll always ambush you somewhere or the other. Anyway, the wound is Well, and it means I'll no longer be defrauding the government on my disability check.
<laughs> Okej, do usług czy jakoś tak, chociaż jak następnym razem sobie odetniesz rękę, albo po prostu ją stracisz, bo w sumie to nie nazwałbym tego odcięciem ręki, tak? To nie dzwoń. Nie, nie, nie dzwoń po mnie. Nie. Nie ma opcji. Ja pierdzielę, to ona się przyda. 10 koła. Okej. No, trochę tego mamy. A za co nam to weszło? Za ten miotacz ognia? No to kurde, dobra. Nie, miny niekoniecznie potrzebujemy. Chyba za to nam weszło. Przecież nie, bo miotacza ognia też nie mamy. Dobra, w sumie jest okej. Wyrzutni sobie nie bierzemy. Wydaje mi się, że to są wszystko z tego samego typu broni, także nie ruszam, bo stracić 10 koła to nie jest fajnie. Dobra. W sumie zrobimy sobie tak, o, polecimy teraz po stocznię, kupić stocznię i zrobimy ten wyścig. A po prostu, nie, dobra, tędy polecimy. A kasę sobie zbiorę po odcinku już. To będzie taki krótszy odcinek, bo nie chcę ładować ostatnich misji, ostatnich dwóch misji do tego odcinka. Także to będzie odcinek z kategorii krótszych. No i dobra, jesteśmy. Stocznia kosztuje 10 tysięcy, także dosyć mało. No.
Hello? Hello? Hello?
Put it out. There's a dude here. Hey, suit dude, I guess you're the new owner.
Yeah. Which one of the boats is the fastest?
It's already in the water, dude. I thought you might want to try her out. Dude, she's already running with a 300 horsepower engine.
And the fiberglass hull, she just shoots through the waves.
She can do like 0 to 60 in 4 seconds flat, dude.
Oh, and she can hold like 20 bales of the best Jamaican smoke right in the hull.
<laughs> Yeah. So go ahead, dude. She's ready to fly.
Yo, suit dude. You got a light? Dude. Dude.
Eleganciku, no kurde. Dobra. Interes kupiony i trzeba teraz ogarnąć wyścig, czyli musimy wsiąść do łodzi. Tylko teraz tak, o, do której? No ta wydaje mi się na szybszą. Tylko pytanie, czy ja mogę podejść, nacisnąć Enter i ją wsiądzie? Tak, dobra. Zabierz paczki, zanim skończy się czas. Okej. To nie może być nic trudnego. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mamy na to 3 minuty i mamy nie wiadomo ile paczek. Okej, to bardzo dobrze się składa. Lubię nie wiedzieć, co mnie czeka i gdzie mam w ogóle płynąć. Spoiler, nie lubię tego. O, to się jeszcze idzie ładnie rozwalić. Dobra, może jakieś radyjko włączymy sobie.
Uda się, udało się, dobra. O nie. Nie, no weźcie mi tego nie róbcie. Ja pierdzielę, no już świetnie, świetnie. To ja jednak mogłem kupić tą, kurde, firmę taksówkarską. Wydaje mi się, że wyszedł... Ja pierdzielę, ja nie mogę wymierzyć. Już tego na pewno nie zrobię. Albo zrobię to w ten sposób. Ja nie, to jest the best po prostu. Dobra, udało się. Tylko nie wiem jak z czasem. Nie wiem ile tych paczek mam zabrać, nie wiem czy dam radę. Bo trochę się tam zamotałem. Prowadzenie pojazdów w tej grze. Inaczej. Z samochodami nie jest źle. Z motorami nie jest źle. Z helikopterem było całkiem dobrze, co byłem w szoku, bo w żadnej grze nie potrafiłem po prostu latać helikopterami. Ale z łodziami to jest po prostu porażka. Naprawdę. Nie, zawsze się boję, że ta łódź się przewróci i już jest koniec, nie? Już jest po misji. Bo zawsze z samochodu można, wiadomo, wysiąść, wsiąść do innego, jest okej, nie? Ale tutaj tak fajnie niestety nie ma. To raz, że jak wysiądziemy, to się utopimy, a dwa, że po łodzi będzie, więc siłą rzeczy. Dobra, gdzie? Tutaj? Tutaj, okej. Mam niecałą minutę. Nie wiem na ile paczek. Ja pierdzielę, musi dać radę. Nie ma opcji, że nie. Czy się nie wiem, gdzie ja będę płynął teraz. Jak ja mam do tych doków wrócić, a raczej tak, to tam jest daleka droga. Ja nie zrobię tego w 30 sekund. A nie, dobra, jednak nie muszę do doku wrócić. Spoko, fajnie. Czyli kończymy misję. Dobra, udało się. Nie było tak strasznie. Super. Okej, to tak powinny wyglądać wszystkie misje dla nieruchomości. Chociaż 2 koła dziennie to jest dosyć mało. I wcale mnie to nie urządza. Ale okej. Misja zaliczona, 5 koła. Teraz przydałoby się w jakiś łatwy sposób dostać się na brzeg. O, jaki wielki żółw. Całkiem fajny, całkiem ładny. Dobra, odbieramy telefon. Chciałem wyjść z tej łodzi. Może mi się to uda. Dobra. I czy to jest ten telefon, na który czekamy?
Hey, hello, Tommy, we got a situation over at Printworks. You better go and check it out. I don't know, some kind of mess or other. Things are messed up. I gotta go.
Dobra, z tego co wydaje mi się, to może był ten telefon. Myślałem, że będzie troszeczkę inaczej wyglądał. Legenda, co my tu mamy? Na drukarnię lecieć. Dobra, to sobie sprawdzimy w następnym odcinku. Ostatnim już odcinku. Także trzymajcie się. Do następnego. Siemano!